Więc wyścig humanoidalnych robotów i A I przyspiesza, ale jednym z głównych wąskich gardeł jest wyścig w wytwarzaniu energii. A w środku wyścigu rząd amerykański wciska hamulec, pozwalając chińskiemu rządowi przyspieszyć, ponieważ Chiny mają w zanadrzu wystarczającą zdolność produkcyjną wytwarzania energii ze słońca, aby wdrożyć całe zużycie energii słonecznej w U S A każdego roku w przyszłości. A U S A właśnie zahamowały szybką, rozmieszczalną generację energii i ostatecznie wąskim gardłem dla A G I, sztucznej inteligencji ogólnej, nie będą chipy ani dane. Będzie to ten, kto faktycznie ma generację energii, aby zasilić całe to szkolenie i doświadczenie dla A I i robotów humanoidalnych. A U S A właśnie wcisnęły hamulec. Więc może Elon Musk może okazać się tym, który uratuje U S A w tym wyścigu, ponieważ wydaje się, że jest jedynym, który myśli wystarczająco szeroko, aby dotrzymać kroku Chinom, ponieważ naprawdę nie wydaje się, aby rząd U S A rozumiał, co się dzieje i co jest potrzebne. I może to być najważniejszy wyścig zbrojeń w historii ludzkości. A U S A spowalniają sprawy. Naprawdę zły moment. Sprawdźmy to wszystko i zanurzmy się w tym. Więc brat Elona, Kimbal Musk, napisał na X o projekcie ustawy nowej administracji Trumpa. Niezależność energetyczna Ameryki jest kluczowa dla bezpieczeństwa naszego kraju. Nowy projekt ustawy doprowadzi wzrost energii słonecznej i wiatrowej do zera. Zero. Skąd weźmiemy energię, aby konkurować z Chinami? Będziemy potrzebować dwadzieścia pięć nowych elektrowni gazowych budowanych każdego roku, aby zastąpić nasz niesamowicie udany wzrost energii słonecznej i wiatrowej, który ten projekt ustawy zabije. Zróbmy obliczenia. Budowa elektrowni gazowej zajmuje od pięciu do siedmiu lat. Wyścig A I zostanie wygrany lub przegrany w ciągu najbliższych kilku lat. Nasza sieć energetyczna już się załamuje. Potrzebujemy więcej energii teraz, nie w dwa tysiące trzydziestym drugim. Amerykańska niezależność energetyczna znika z powodu urazy do energii słonecznej? No ludzie, możemy zrobić lepiej. Tak, nie sądzę, żeby wielu rozumiało, jak szybko Chiny potrafią działać, kiedy się na to zdecydują. Wystarczy spojrzeć, jak Chiny prześcignęły każdy inny kraj produkujący samochody w produkcji i eksporcie samochodów. Z ostatniego miejsca w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Przeszli do bycia największym eksporterem samochodów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. W ciągu trzech lat i od tego czasu tylko przyspieszyli. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dominowali w światowym eksporcie samochodów. Chiny mogą poruszać się niesamowicie szybko, gdy się na tym skupią. A teraz U S A i Chiny są w swoistym wyścigu zbrojeń, aby stać się dominującym liderem w dziedzinie A I. Ponieważ A I i roboty będą znacznie większym rynkiem niż przemysł samochodowy lub jakikolwiek inny przemysł, jeśli o to chodzi. Jeśli kiedykolwiek miał miejsce wyścig zbrojeń, który powinien zostać nazwany najważniejszym w historii. Myślę, że jest to A I i robotyka. Ale jak wszyscy się dowiedzieliśmy, centra danych A I do szkolenia zużywają dużo energii. A aby dotrzeć do A G I jako pierwszy, musisz zbudować ogromne centra danych do szkolenia modeli A I. Dlatego potrzeba ogromnych ilości energii, aby zasilić te centra danych. Chiny o tym wiedzą i nie tylko budują zdolności produkcyjne energii słonecznej i magazynowania energii, ponieważ tak bardzo dbają o środowisko. Robią to, aby stać się najbardziej dominującą gospodarką na planecie. A teraz Trump zabija generację energii słonecznej i wiatrowej w U S A. Zasadniczo jedyną rzeczą, którą można wyprodukować wystarczająco szybko, aby wdrożyć, aby upewnić się, że U S A nie zostaną w tyle w generowaniu energii. Trump mówi o energii jądrowej. Ale budowa elektrowni jądrowej zajmuje średnio od sześciu do ośmiu lat. Więc jeśli rząd U S A nie znajdzie sposobu, aby potencjalnie znacznie skrócić ten czas, Chiny uciekną im w tym wyścigu jak rozpędzony pociąg. Ponieważ to, co Chiny budują teraz i mają plany na najbliższe pięć lat, czyli zdolność produkcyjna dla energii słonecznej, którą już mają w przygotowaniu i która będzie gotowa do dwa tysiące trzydziestego roku. To dwa terawaty energii słonecznej i osiem terawatów magazynowania baterii. W mocy produkcyjnej wystarczy to, aby wyprodukować około cztery przecinek zero terawatów energii rocznie ze słońca. Posłuchajcie tego krótkiego klipu wideo. I myślę, że masz sto procent racji, że ludzie nie doceniają różnicy w skali ani nie lubią tempa, w jakim Chiny nadal wykładniczo rozwijają swoje wdrożenia słoneczne. Cele dotyczące ich zdolności produkcyjnej w zakresie energii słonecznej i baterii. Nie mówię, że koniecznie w sto procent wykorzystają wszystko, co wiesz, ale co to może zrobić dobrze? Jeśli weźmiesz dwa terawaty energii słonecznej i około ośmiu terawatogodzin magazynowania, to jest cała wartość produkcji energii elektrycznej w U S A. To około cztery tysiące terawatogodzin rocznie, dwadzieścia cztery siedem energii słonecznej. Będą w stanie to robić co roku. Kiedy? Około dwa tysiące trzydziestego. To najdziwniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałem. To właściwie ze wszystkich rzeczy, które powiedziałeś, które mnie rozwaliły, to jest to, co jest pieprzonym szaleństwem. To jest jak bieżąca pojemność ogłoszona i w trakcie rozwoju. Nawet rzeczy, które robią dzisiaj, jak i nie wszystko z tego jest wykorzystywane w sto procent. I nie mówię tego na pewno. Jeśli mówimy o zdolnościach przemysłowych, to jest tak, że to nie jest tak, że to nie jest tak, że tyle ropy wydobywamy z ziemi. To jest jak trzydzieści lat ropy. Tak.
Więc to jest jak pomnożenie tego przez trzydzieści. Wykładniczy. To jest to, co mówię o tym, jak to kurwa. To jest jak to jest, to jest jak ilość energii słonecznej i magazynowania, którą budują, jest równoważna zbudowaniu całej amerykańskiej sieci energetycznej, całej amerykańskiej sieci energetycznej każdego roku, do dwa tysiące trzydziestego roku, do dwa tysiące trzydziestego roku. Co? To jest to, co mi się podoba. Jestem tak sfrustrowany w zachodnich rozmowach na temat energii słonecznej, że mówimy o energii słonecznej, że och, wiesz, ma niską gęstość energii lub och, zajmuje tak dużo materiału. Cokolwiek, jestem jak ziemia uprawna. Jedyne, co będziesz w stanie wdrożyć w skali terawatów każdego roku i to wystarcza na dziesięciolecia. Tak więc całe zużycie energii w U S A, które Chiny będą miały w zdolności produkcyjnej do dwa tysiące trzydziestego roku, teoretycznie mogłyby wdrożyć w kraju każdego roku do dwa tysiące trzydziestego roku. A Trump chce zbudować elektrownię jądrową, co zajmie sześć do ośmiu lat, a przeciętna elektrownia jądrowa wytworzy około tysiąc megawatów mocy. Tak więc elektrownia jądrowa o mocy tysiąc megawatów pracująca przy współczynniku mocy dziewięćdziesiąt wytworzy około siedem tysięcy osiemset gigawatogodzin energii elektrycznej rocznie. Chiny będą miały zdolność produkcyjną energii słonecznej, która będzie w stanie produkować cztery tysiące terawatów energii rocznie od dwa tysiące trzydziestego roku. A U S A prawdopodobnie nawet nie będą miały tej elektrowni jądrowej online. I to były gigawaty kontra terawaty. Elektrownie jądrowe są najdroższą formą wytwarzania energii oprócz tego wszystkiego. Ale najważniejsze jest to, że nie będą w stanie konkurować w tym wyścigu o to, ile energii będzie dostępne wystarczająco szybko, co ostatecznie będzie czynnikiem ograniczającym wyścig A I, tak jak przewidział Elon. A dobrą rzeczą w energii słonecznej jest to, że staje się coraz tańsza i lepsza. Nawet ty i ja możemy kupić energię słoneczną i umieścić ją na dachu naszego domu i generować własną energię. Widzimy też, jak wirtualna elektrownia Tesli pomaga sieciom na całym świecie. Widzimy więc, że wytwarzanie energii jest zdecentralizowane i nie polega tak bardzo na scentralizowanej dużej elektrowni. Ale Trump wydaje się wkładać duży nóż w ten postęp, który widzimy, i pozwala Chińczykom uciekać z ceną. I jak Jesse napisał do posta Kimbala, oni nie rozumieją. Tak, naprawdę wygląda na to, że nie rozumieją. I udostępnił ten wykres, który ma uderzające podobieństwo do wykresu o eksporcie samochodów.
gdzie Chiny pojawiły się znikąd i wyprzedziły cały świat w ciągu zaledwie trzech lat. A teraz Chiny wyprzedzają cały świat w produkcji energii słonecznej i szybko będą miały największą na świecie zdolność wytwarzania energii. I mogą w dwa tysiące trzydziestym roku dostarczyć całemu światu to, co jest równoważne całemu zużyciu energii w U S A. A U S A są największym konsumentem energii. Same U S A odpowiadają za około siedemnaście procent zużycia energii na świecie. Ale nie o to chodzi. Ale więcej o energii potrzebnej do A I i robotyki, które nadchodzą. Trenowanie dużych modeli językowych, takich jak Grok lub ChatGPT, wymaga ogromnej mocy obliczeniowej, często zużywając tysiąc megawattogodzin na model w oparciu o szacunki z ChatGPT trzy OpenAI. Mając więcej energii, Chiny mogłyby szkolić więcej modeli, szybciej iterować i dominować w badaniach nad A I, potencjalnie wyprzedzając zachodnich czeskich gigantów. Bezpośrednie badanie naukowe dotyczące A I i energii odnawialnej w Chinach wykazuje dodatnią korelację od dwa tysiące osiemnastego roku, co sugeruje pętlę sprzężenia zwrotnego, w której nadwyżka energii napędza innowacje odnawialne napędzane przez A I. Ale jeśli Chiny będą miały nadwyżkę tysięcy terawatów, ilość szkoleń A I, jakie będą mogły przeprowadzić, będzie niezrównana, a to tylko mózg A I, nie wspominając już o robocie. Humanoidalne roboty zasilane przez A I opierają się na przetwarzaniu danych w czasie rzeczywistym, co również wymaga stałej energii. Potencjalne chińskie przywództwo energetyczne mogłoby wspierać zaawansowane systemy autonomiczne, takie jak samonawigujące drony, autonomiczne pojazdy kupowane w magazynach i humanoidalne roboty wyprzedzające konkurentów, takich jak U S A. I już wiemy, że Chiny mają wszystkie materiały na baterie, pompują energię słoneczną jak nikt inny i dominują również w przestrzeni dronów. I widzimy również ogromny nacisk w Chinach na humanoidalne roboty i A I. Tak więc nadwyżka energii Chin na energię słoneczną mogłaby popchnąć je do dominacji w dziedzinie A I i robotów do dwa tysiące trzydziestego roku. Zasilanie centrów danych, robotów i produkcji na skalę, której U S A mogą mieć problem dorównać przy obecnej polityce. Dlatego myślę, że wycofanie się Elona Muska z polityki i powrót do skupienia się na technologii jest bardzo dobrą rzeczą również dla U S A, ponieważ nie sądzę, aby rząd U S A był w stanie dotrzymać kroku chińskiej potędze w tym wyścigu zbrojeń o sztuczną inteligencję i roboty. Ale Elon Musk może po prostu, jak wiemy, myśli o tym, jak najszybciej uruchomić jeden terawat energii, ponieważ wie, że najważniejszą rzeczą, aby wygrać wyścig o A G I, jest posiadanie ogromnego centrum danych do szkolenia i wnioskowania A I oraz mocy do uruchomienia tego wszystkiego. A Elon Musk z X A I buduje swoje kolejne centrum danych, które będzie centrum danych o mocy jednego gigawata.
Więc około dziesięć razy większe niż największe dzisiaj. Więc Elon Musk może pracować nad znalezieniem sposobu, aby dogonić Chińczyków. Międzynarodowa Agencja Energetyczna zauważa, że centra danych napędzane przez A I odpowiadają obecnie za dwa do czterech procent zużycia energii elektrycznej w głównych gospodarkach, takich jak U S A i Chiny. Oczekuje się, że popyt wzrośnie wraz z rozwojem zastosowań A I. Prognozowana zdolność Chin do produkowania energii słonecznej o wartości odpowiadającej całemu U S A rocznie do dwa tysiące trzydziestego roku może zapewnić ogromną nadwyżkę energii. Mogłoby to zasilić około czterysta do tysiąca dodatkowych centrów danych A I na dużą skalę. Zakładając sto do dwustu megawatów na centrum danych, opierając się na obecnych standardach branżowych, znacznie przewyższa wzrost mocy sieci w U S A, który jest ograniczony przez opóźnienia regulacyjne i starzejącą się infrastrukturę. Ale Elon nie myśli w megawatach. Myśli w terawatogodzinach. Myśli bardzo, bardzo szeroko. Więc to, że Tesla jest jednym z liderów w dziedzinie robotów humanoidalnych i sztucznej inteligencji, może okazać się bardzo ważne dla U S A. Wygląda na to, że rząd U S A tego nie rozumie, ale Elon z pewnością to rozumie. A jeśli znajdzie sposób na szybsze niż cokolwiek innego uruchomienie wytwarzania energii w sieci, a Tesla rozpocznie drukowanie siły roboczej w ciągu najbliższych pięciu lat za pomocą swojego robota Optimus, Elon Musk może być tym, który upewni się, że U S A nie zostaną w tyle za Chinami w tym wyścigu. Dzięki X A I i sztucznej inteligencji Tesli, robotom i magazynowaniu energii Tesli, a także miejmy nadzieję, że znajdziemy nowy sposób na ekstremalną skalę i wdrożenie wytwarzania energii, ponieważ bez względu na wszystko, sztuczna inteligencja nadchodzi i nadchodzi szybko. A tempo adopcji jest szybsze niż cokolwiek, co widzieliśmy wcześniej. Jak pokazuje Międzynarodowa Agencja Energetyczna na tym wykresie, tempo adopcji technologii cyfrowych w gospodarstwach domowych w Stanach Zjednoczonych. I jak widać, A I znacznie wyprzedza zarówno komputery osobiste, jak i internet. Oczywiście efektywność energetyczna chipów komputerowych również poprawia się z roku na rok. To oczywiście pomoże w określeniu, ile energii jest potrzebne. Ale nadal rośnie to tak szybko, że generacja energii stanie się w zasadzie grą końcową. Jak powiedział kiedyś Henry Kissinger, kto kontroluje dostawy żywności, kontroluje ludzi. Kto kontroluje energię, kontroluje naród. Kto kontroluje pieniądze, kontroluje świat. Cóż, współczesna wersja tego może brzmieć: kto kontroluje energię słoneczną, kontroluje świat. Ponieważ dzisiejsza dostępność energii ukształtuje jutrzejszy krajobraz technologiczny. Wkraczamy w świat A I i humanoidalnych robotów, które zmienią nasze społeczeństwo, jakie znamy. Nie chcesz przegrać tego wyścigu. I dziękuję za oglądanie. I do następnego razu. Uważajcie tam na siebie. Bądźcie mili.